Jarku, możemy poprosić do nas?
Nie no to słuchajcie, ale poczekajcie, będziemy rozdawać, dobra? Chcemy, żebyście nas, bo jesteśmy tu po to, żeby rozdawać.
A karabin będzie uruchomiony czy nie?
Nie.
Nie, tym razem nie.
Mamy za dużo tego troszkę. Piotrek, wiesz co, bo mamy za dużo ich trochę, jakbyś... Nie no, idziemy do ludzi po prostu.
Dzień dobry, zapraszam do przeczytania na temat pomnika Czterech Śpiących. Dzień dobry, zapraszam. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa. Dziękuję za przybycie. Dzisiaj jest 17 stycznia, dzień w historii Warszawy wyjątkowy. Od zawsze, od wielu lat ten dzień przypomina Warszawie o tym, co się działo w latach 39-45. Jest to koniec pewnej epoki, koniec okupacji hitlerowskiej w lewobrzeżnej Warszawie. I przez lata 17 stycznia był obchodzony jako rocznica wyzwolenia Warszawy. No to była oczywiście propaganda komunistyczna, dlatego że jeżeli spojrzymy dzisiaj na listę prezydentów Warszawy, to ta lista powojenna zaczyna się już jesienią 1944 roku, bo tu na warszawskiej Pradze przecież bo tutaj przecież na warszawskiej Pradze komuniści instalowali swoją władzę już od jesieni 1944 roku. To bardzo bolesne, ale trzeba pamiętać, że kiedy tu wojska Armii Czerwonej i Ludowego Wojska Polskiego stały, po drugiej stronie Warszawy wciąż trwało powstanie warszawskie. Proszę Państwa, w listopadzie ubiegłego roku została opublikowana w Gazecie Wyborczej wynik badania opinii publicznej, opinii społecznej, gdzie ponad połowa warszawiaków uznała, że to dobrze, żeby pomnik Czterech Śpiących wrócił tutaj w to miejsce na Plac Wileński. Uznaliśmy wówczas, że czas, żeby wyjść do ludzi z akcją edukacyjną. Nie zwracamy się do władz miasta, do władz państwa, zwracamy się wprost do ludzi, którzy powinni otrzymać pewną dozę informacji. Temu służy ta ulotka, którą Państwu teraz prezentuję, która zawiera mapę miejsc kaźni, które tutaj powstały w latach 44-45, dokładnie w okolicy pomnika Czterech Śpiących. Bo to nie jest przypadek, że właśnie w tym miejscu ten pomnik postawiono, że postawiono go dokładnie w 1945 roku, w listopadzie roku 1945 i nie jest przypadkiem, że odsłaniał go Bolesław Bierut, czyli osobiście wskazany przez Stalina na władcę Polski. Pomnik Czterech Śpiących widać, natomiast miejsc po katowniach, w których do dzisiaj znajdują się napisy wyryte przez więźniów tutaj umęczonych, tych, których tu przetrzymywano, nie widać. Więc ta ulotka ma temu służyć, żeby można było o tym mówić. I jeszcze jedna rzecz na przyszłość. Wszyscy mówią, że nasze argumenty są argumentami historycznymi, więc postaram się dać jeden argument na przyszłość. Nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek z polskich władz, lokalnych, regionalnych czy centralnych, pojechał do Wilna i powiedział, że na Placu Wileńskim Na placu, który nosi nie tylko nazwę polskiego miasta przez wieki, ale również dzisiaj jest to stolica niepodległego państwa litewskiego, że na Placu Wileńskim postawiliśmy pomnik cześć i chwała Armii Radzieckiej. Armii, która Litwinów w 1991 roku czołgami rozjeżdżała pod wieżą telewizyjną. To nie były dziesiątki lat, to było niespełna ćwierć wieku temu. Więc jeżeli nie trafiają argumenty historyczne, chciałbym ten argument na przyszłość również wyrazić.
Co powinno się stać z pomnikiem, skoro ma nie wracać w to miejsce?
To nie jest pytanie do mnie. My, jeszcze raz powtarzam, robimy akcję edukacyjną, to warszawiacy wypowiadają się przy pomocy głosów w sondażach do tego, co należy z tym pomnikiem zrobić. To nie jest nasza rola. Natomiast namawiamy, żeby wiedzieć tak naprawdę, co on symbolizował. To nie jest sympatyczny pomnik czterech śpiących panów.
Dzień dobry, zapraszam do przeczytania na temat pomnika Czterech Śpiących i miejsc, na które patrzyli. Dzień dobry, zapraszam do przeczytania na temat historii pomnika.
Ja mam takie doświadczenia, że Niemcy jak weszli, to mi jednego wujka zastrzelili, bolszewicy jak weszli, to drugiego od razu nie zabili, tylko go wywieźli dzięki właśnie Armii Czerwonej. I poza tym tam, gdzie mieszkałem na Pomorzu, to okazuje się, że zginęła jedna dziewczyna i jak się mówi, to ją nie zgwałcili, tylko po prostu zabili ją, bo się nie chciała dać zgwałcić. No ja wtedy byłem mały, tam miałem kilka lat, no ona już była starsza, także takie doświadczenia z Armii Czerwonej, no to mam takie, że absolutnie nie da. Chociaż słyszałem, że no tam pojedynczo dowódcy tam gdzieś, no, chyba w Sandomierzu, że tam uratowali coś, no to takim powiedzmy jeszcze coś tam, ale nie ogólnie. I tutaj jak się w stosunku do powstania zachowała Armia Czerwona i tak dalej, no to jako całość to absolutnie nie, no, absolutnie żadnych pomników.
Zapraszamy do zapoznania się z historią pomnika Czterech Śpiących. Proszę. Proszę.
Ja mam taką świadomość, jak czytam relacje, wspomnienia tych żołnierzy, że nie było tutaj braterstwa broni na pewno. Tu było gnębienie, tu było wyrywanie paznokci, tu było katowanie na śmierć, wieszanie, rozstrzeliwanie. Po prostu komuniści masakrowali tych polskich bohaterów. A to nie, to jak, czy to jest słowo braterstwo, to jest, no nie wiem, no jest jakby totalne zaprzeczenie, to jest wykańczanie, to jest zdradzanie ich, a nie jakieś wspólne działanie. No. Sentyment był do ronda Babka, jednak stoi tam, jest rondo zgrupowania Radosław, stoi tam pomnik tych bohaterów, którzy tam walczyli, więc to nie zasłaniajmy się sentymentem, nie? Może tu trzeba troszeczkę dobrej woli. Tu we wrześniu ma być kończona ta stacja metra. We wrześniu ma być pochówek.
Narodowy, nie? Żołnierzy wyklętych na Łączce. Więc czy to nie jest sprzeczność, że to ma to wrócić? Się dowiadywałem w mieście właśnie we wrześniu. No. Nie, to wybierzmy albo... No to jest też, myślę, że władze. No to jeżeli ktoś postanowi, że to, no to spada na niego ta odpowiedzialność, ten, no nie bójmy się tego słowa, ten wstyd, nie?
Dzień dobry, zapraszam do zapoznania się z historią pomnika, który tutaj był, proszę. Lekcja historii taka, Instytut Pamięci Narodowej. Zapraszam do zapoznania się, mała lekcja historii. Dzień dobry, zapraszam do zapoznania się, mała lekcja historii. Na temat pomnika, proszę. A, no właśnie, debata na tym trwa. Proszę, do zapoznania się zapraszam.